Do rozgrywek ligowych przymierzają się także siatkarze amatorzy. Łódzka Amatorska Liga Siatkówki startuje już w najbliższą sobotę, a w miniony weekend uczestnicy rozgrywek mieli okazję sprawdzić formę podczas trzeciego noworocznego turnieju zorganizowanego przez Klub Sympatyków Piłki Siatkowej.
Miało być dziesięć, niestety dziewięć. Zespół ze Śląska nie udało się dojechać, warunki pogodowe były niesprzyjające, ale zespół z Poznania twardo spóźnili się trochę, dojechali i to nas bardzo cieszy. Także jest dziewięć zespołów seniorskich i mamy cztery zespoły dziecięce.
Mimo przerwy świąteczno-noworocznej widać, że bardzo spragnieni byli siatkówki uczestnicy tego turnieju. Przypomnijmy, że dla drużyn uczestniczących w Łódzkiej Amatorskiej Lidze Siatkówki to ostatni sprawdzian przed inauguracją tegorocznych spotkań.
No tak, zespoły no, szukają jeszcze, powiedzmy, rozwiązań na drugą rundę, chcą się tu sprawdzić, pokazać i, i no, przede wszystkim trochę odpracować święta. To, co tutaj, tak powiem, odpuścili sobie, to teraz mają okazję zagrać jeszcze raz i zobaczyć to, co można. Jest dużo spotkań, chcemy, żeby każdy zespół zagrał naprawdę jak największą ilość meczów i żeby można było tutaj się przygotować odpowiednio do sezonu. Są również oczywiście zespoły, które nie grają w naszej lidze i te zespoły jak gdyby się przymierzają, chcą zobaczyć. Na razie są bardzo zadowolone, opinie są dobre i, i być może te zespoły w przyszłym roku zobaczymy u nas w rozgrywkach Łódzkiej Amatorskiej Ligi Siatkówki.
Organizatorzy nie zapomnieli także o najmłodszych, które stawiają pierwsze kroki w siatkówce. Reprezentacje czterech klas gospodarza imprezy Szkoły Podstawowej numer dwieście pięć wzięły udział w mini turnieju.
Stawiamy na sport, tym bardziej, że mamy bardzo dobrą bazę do propagowania różnego rodzaju dyscyplin sportu, bo mamy i Orlika, gdzie rozgrywane są bardzo często różnego rodzaju turnieje piłki nożnej, no i również dziewczynki preferują siatkówkę i dlatego uczestniczymy właśnie w tym noworocznym turnieju już po raz trzeci. Dodam, że są to uczennice tylko naszej szkoły, także zainteresowanie jest bardzo duże, ponieważ zebrać cztery drużyny żeńskie w jednej szkole to naprawdę jest sukces.
Tak jak zajmujemy się siatkarzami amatorskimi, tak również chcieliśmy zająć się tymi najmłodszymi. Nie są to dzieci, które grają w klubach na co dzień, to są naprawdę też amatorzy pełni siatkówki. Ich, powiedzmy, możliwości, znaczy ich nauka do, była do tej pory tylko na lekcjach wychowania fizycznego, trochę na S K S-ie i tu jest możliwość sprawdzenia się, pokazania się. To nie są krótkie mecze, to nie jest jedna reprezentacja, to są aż cztery zespoły. Naprawdę jest to dla dzieci wielkie, to są dla nich mistrzostwa świata i o to nam o to chodziło.
Czy widać wśród nich już takie zawodniczki, zawodniczki podkreślam, które bardzo dobrze rokują, można powiedzieć, że są utalentowane w kierunku siatkówki?
Są oczywiście pojedyncze zawodniczki, które rokują jakieś nadzieje, które nawet zaczynają treningi już w profesjonalnych zespołach. Natomiast my tutaj na razie się bawimy, propagujemy sport i są też również uczennice, które po prostu dla rozrywki, dla sportu, dla zabawy przychodzą na tego typu turnieje, uczestniczą w różnorodnych zajęciach dodatkowo. Także myślę, że no, w przyszłości jakąś zawodniczkę może tutaj na miarę reprezentacji chociażby tutaj województwa łódzkiego będziemy mieli.
Trzeci noworoczny turniej siatkarzy amatorów wygrała drużyna Cerolamia Elmark, wyprzedzając zespoły Cerańscy Team i Iskrę. Pierwsza tegoroczna kolejka spotkań Łódzkiej Amatorskiej Ligi Siatkówki w hali Szkoły Podstawowej numer dwieście pięć przy ulicy Dąbrówki odbędzie się w sobotę. Początek o godzinie ósmej trzydzieści.